Zarządzamy projektami od początku istnienia spółki. Nie zawsze jednak mieliśmy tego świadomość. Standard zarządzania projektami porządkuje naszą codzienną pracę. Czym jest projekt? Wszystkie realizowane w firmie działania można w dużym uproszczeniu podzielić na procesy i projekty. Oto trzy charakterystyczne cechy każdego projektu. Tymczasowość. Każdy projekt ma jasno określony początek i koniec. Unikatowość. Każdy projekt jest inny. Nie ma dwóch takich samych przedsięwzięć. Złożoność. Każdy projekt jest realizowany przez wiele podmiotów, trwa długo, a jego budżet nie jest mały. Każdy z nas może zgłosić inicjatywę projektową. Analizuje ją dział wsparcia projektów, a decyzję o realizacji podejmuje komitet sterujący. Przykładowe projekty. Nasze realizacje są bardzo zróżnicowane. Projekty koncepcyjne. Przygotowujemy placówkę prezentującą historię gdańskich wodociągów. Projekty inwestycyjne. Budujemy fontannę upamiętniającą gdański projekt wodno-ściekowy. Projekty wewnętrzne. Opracowujemy wieloletnią strategię rozwoju G I W K. Cykl życia projektów. Każdy projekt przechodzi naturalny cykl życia, na który składają się trzy fazy. Planowanie. Przygotowanie harmonogramu, budżetu i zakresu, skompletowanie zespołu projektowego oraz określenie ról członków zespołu, zdefiniowanie ryzyka. Realizacja. Zamykanie, podsumowanie przedsięwzięcia i zebranie doświadczeń poprojektowych. Role w projekcie. W każdym projekcie przyjmujemy konkretne, zdefiniowane role. Członek zespołu projektowego. Bez jego pracy projekt się nie uda.
Lider projektu, który zarządza zespołem projektowym i koordynuje realizację przedsięwzięcia. Sponsor projektu, który wspiera zespół w podejmowaniu strategicznych decyzji. Rolę nadrzędną w zarządzaniu wszystkimi projektami realizowanymi w firmie pełni komitet sterujący. W naszej firmie funkcjonuje kilka komitetów sterujących. Komitet A podejmuje strategiczne decyzje dla wybranych projektów. Komitet B dla większości projektów inwestycyjnych. Na potrzeby konkretnych projektów, w zależności od ich specyfiki, mogą zostać powołane również inne komitety sterujące. Każdy z nas może pełnić jednocześnie wiele ról w organizacji. Może być pracownikiem konkretnego działu X, liderem projektu Y i jednocześnie członkiem zespołu projektowego Z.